No siema, tak więc witamy was, ja, Hannto i
Raziel?
w serii Fallout. Jesteśmy tam, gdzie ostatnio, czyli musimy tutaj zrobić mały burdel. W sumie to już jest burdel, ale musimy poprawić kilka rzeczy. Ian dalej ucieka niestety.
Może posprzątać burdel to byłoby lepsze słowo.
Być może. W każdym razie spróbujemy go wyciągnąć z tarapatów, bo Ian zdaje się zapomniał, jak się używa stimpaków.
Nie no, gdzie? On odciąga od ciebie wrogów po prostu.
Ale mi to nie na rękę.
Zero, zero współpracy między wami.
86% i nie trafić. Talent. Normalnie talent show.
Takie rzeczy tylko u Hannto.
A jak? Tutaj mnie już katuje. No cóż, chyba nici z mojego muła. Będę musiał po prostu łazić kilka razy. Bo widzę, że chyba go skatują mi, no. Delikatnie rzecz ujmując. Ale i tak jestem zadowolony w ogólnym rozrachunku, bo ładnie tutaj wszystko się składa. Tylko oni nie mają go w zasięgu, ten im... A kiedy mają, to on im z tego zasięgu ucieka. Taka kurczę zabawa w chowanego, a ja z kolei mam ich daleko, daleko w zasięgu. Ojeju, nie. Jak mi na to wejdą, to będzie koniec. Ale z drugiej strony to może nie głupi pomysł. Bo ja na to wejdę i wyjdę z tego, z lokacji. Może się udać to, co planuję. Bo wtedy zdaje się, że znikną tylko ciała, ale ekwipunek pozostanie. Tak mi się wydaje. No to dobra, spróbujmy. Chyba tak. Koleś, dam ci dobrą radę. Nie ruszaj się.
Masz awans, to może podnieść sobie trochę broń palną jeszcze.
Tak, to na początek jest dobrym pomysłem, żeby no, trafiać po prostu. Na razie w to po prostu przykecimy, później pomyślimy co dalej. Okej. Ale widać nie umiem gościa uleczyć, to dajmy mu chociaż pierwszą pomoc, no. Cokolwiek. A jak nie, to cię okradnę i cię uleczę tymi stimpakami, które masz. Dobra. Widzę, że nie mam wyjścia. No nie ruszaj mnie się, no. Jak mam cię okraść, kiedy... A zaraz. Inaczej zrobimy. Czy ty, przyjacielu, masz już... Masz już. To niedobrze.
A może o taktyce coś tam nie było tam opcji, żeby nałożył?
No i właśnie tu jest problem. Tu jest problem, bo nie potrafię kolesia jakoś sensownie kradnij. Całość. To. Dobra. Okej. I teraz tak, po pierwsze, jest już prawie martwa. A skoro jesteś już prawie martwy, no to <laughs> pomyślmy.
Martwa.
No istota prawie martwa. To trzeba by cię wyleczyć troszeczkę. Czy w ogóle ja myślę, że jeszcze można zamiast tracić... Oj, oj, 129 dni zostało. A w tym miejscu nie mogę odpoczywać. Trochę jednak postracimy tych stimpaków. Jest ciężko ranna. Człowieku, ile ty masz helta? A teraz? Lekko ranna, dobra. Możemy tak zostać przy takiej... Przy takim... Tym. Przy takim stanie. Bo jest on wcale korzystny dla mnie.
Aczkolwiek po pierwsze amunicja, dopiero później pancerze i cała reszta. Ja na myślę wykorzystam do noszenia tego, dlatego później to pozbieram. Dobra, druga osoba. No nie ty. Ta obok. Kolejna bolączka Fallouta. Trawka. O właśnie.
Chyba na tym polega urok starych RPG-ów.
No w sumie to tak.
Taki Fallout 3 też jest RPG-iem, ale w sumie jak tam masz <clears throat> walkę w czasie rzeczywistym, to tak po no, w dużej mierze zależy, jak celujesz i twoje trafienie. Tutaj
Nie no, to już jest bardziej shooter niż, wiesz.
nie no, to ma no RPG, tutaj to już masz takiego rasowego, bo wszystko zależy od twoich statystyk, czy trafisz.
No to. Bo w tym cudzie nie ma, że kurczę boli. Tu nie zgliczujesz moba. Nie ma nawet takiej opcji. Jedyne co możesz zrobić to kurczę... Ciekawe czy oni tu są. Dobra, sprawdzę ich potem. Jedyne co możesz zrobić to wygrać, o ile masz odpowiednią ilość swoich właśnie statystyk. Jeśli masz dobrze rozdane, wszystko fajnie, no to...
No to ty za dużo w energetyczną dałeś.
Ale ja to robiłem przyszłościowo.
Tylko ta przyszłość ci się odbija w teraźniejszości.
No. Zobaczmy wreszcie ten pancerz. Pancerz skórzany. Z pancerzem skórzanym mam 25. Z pancerzem metalowym mam 20, czyli jest gorszy. Ale ma bodajże na lasery większy ten. Tak jak myślałem. Mhm. Jednymi słowy, nie opłaca się.
Zobaczmy, co tu w ogóle jest. Koktajle Mołotowa to mnie nie interesują. Znaczy ja prawdopodobnie tutaj dla Jana część rzeczy poddaję, żeby pozbierać całą resztę, albo zostawię to tak jak jest. Zobaczymy. Amunicja, nieważne do czego, zawsze w modzie. Zwłaszcza dla kogoś takiego jak ja, kto marnuje amunicję jak wodę, no. O, cię panie! Miło by było, żebym ja był w stanie to podnieść.
Dla Jana daj trochę.
No dobra, przyjacielu. Powiem ci wprost. Zabierzesz ode mnie dwa granaty, kolta, dziesiątkę, łom. Ten pancerz możesz zabrać. Trochę tych, tak ze trzy możesz zabrać. No i to tyle, powiem ci. Później tak, oto cię zabiorę. Jak nie będziesz chciał oddać, to cię zabiję. Bo tak się rozwiązuje sprawy w Falloutie, no nie oszukujmy się. Tu się nie ma przyjaciół. Zamknięte, ale mamy wytrychy. Pobawmy się więc wytrychami. I właśnie otworzyliśmy zamek. Coś mi się, patrzę, zbugowało. Bo nie ma tu Tandy, no. A powinna być. Bo to może musiałem później wrócić, kurczę, do tego. Może też i tak, że ja później musiałem wrócić do cienistych piasków, tam była Tandy i tak dalej. Może być coś takiego.
Ło! Ale mnie zaskoczył chłopak. Ło! Tu z tej strony drugi. To stąd przyleźli. Ale ci krzywdę zrobiłem. Od razu widać różnicę, kurde. Jak trochę dodałem w broń. Dobrą krzywdę mu zrobiłem. Ten chyba zobaczył kolegów, od razu ucieka. Ty, no jest różnica. Ehem. Będziesz dalej uciekał? Dobra. Patrz jaka menda, wykorzystał Stimpack, który ja miałem mu zabrać. Po tym jak go zabiję. No i po sprawie.
Tylko Tandy nie ma.
Ale wiesz co, może być tak, że jak ja wrócę z cienistych piasków, to oni mi powiedzą: ty stary, słuchaj, bandyci porwali Tandy. Ci, których właśnie zabiłem, właśnie ci. Aha. Coś w tym stylu, rozumiesz? Dobra, się jeszcze tak pobieżnie rozejrzę, co tu jest. Dlaczego tu nie ma? O właśnie. Magnum FMJ. Amunicja zawsze w modzie. Założyłbym, szczerze mówiąc, strzelbę. Ale szczerze mówiąc, jakoś nie chcę rezygnować też ani z Magnum, ani z tego, z karabinu maszynowego mojego. Czy jaki tam maszynowy on. Po prostu 10 mm, który seriami strzela, ale zawsze, nie? Dobra. Idźmy do cienistych piasków, powiedzmy o naszym niezwykłym osiągnięciu, a tu się co dzieje się? Aha, prawie spadam po stromym zboczu, czyli nic ciekawego. To się zdarzają różne takie te, niekoniecznie coś nas musi atakować. A, powiem taką ciekawostkę, skoro już jesteśmy na ekranie mapy. Jak kupiłem pierwszy raz Fallouta, to nie wiedziałem, co mam zrobić. Jakby szedłem na mapę. No bo klikam na tą kropkę, klikam i nie mogę ten. Dopiero później się zorientowałem, że trzeba kliknąć tutaj na tą strzałkę, żeby wejść. O Boże, ale to było... No przyznam szczerze, to było strasznie głupie, no, z mojej strony.
No cóż, wygląda na to, że chyba nic. No dobra, no. Chyba coś mi się tutaj zbugowało, nic nie zrobię z tym. Przynajmniej na razie, a żeby nie tracić czasu, myślę, że polecimy do hubu, bo to popchniemy trochę tą fabułę, no. Chociaż nie, do Złomowa polecimy, Złomowo jest bliżej. Bo hub to tam dalej, z tego co pamiętam. A Złomowo jest bliżej i można bardzo fajne rzeczy zrobić. No i mają dobrego kupca. To jest najważniejsze. Mhm. No dobrze, no. Czyli nie lubią tej broni. To się muszę teraz zastanowić. No to schowam tą, no. Schowam Magnuma. Będę korzystał z serii. A właśnie. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby pójść do doktorka. Bo okej, powiem tak. Pewnie nie jestem pierwszy, który to mówi. Być może już tam wiele osób to widziało. Ale zawsze fajnie jest sobie zobaczyć, co doktorek trzyma na dole. Ojoj. To błąd. I co my tu mamy? Potrawka wyborowa, nie? Ale pogadajmy jeszcze z tym młodym tym. Znaczy młodym, małym kolesiem, no. Dobrze, dobrze. Czyścić ciał prawie gotowy, żeby iść do huba. Dla Boba na sprzedaż, do jedzenia. Czemu pyta? Dlaczego?
No i powiem tylko jeszcze, że Bob to jest Iguana Bob. Czyli koleś, który sprzedaje ludziom iguanę na patyku, nie? A to iguana na patyku to już chyba nie muszę dodawać, co to tak naprawdę jest. Będziemy mogli go potem zaszantażować. Będziemy od niego regularnie odbierali kasę. Bardzo fajny patent. Co my tu mamy? General Store. Bardzo ładnie. No to dobra, to zajdźmy do General Store. Pogadajmy z Kilianem. Niech nam ten
Can I help you?
coś...
Ze słynnym MacGyverem chyba.
No tak jest.
Chociaż dla go bardziej kojarzę mimo wszystko z późniejszego serialu Stargate.
A, no. Tak. Jest podobny.
Bo szczerze powiedziawszy, MacGyvera nie oglądałem.
Ja widziałem.
Każdy chyba widział kilka odcinków, niektórzy je oglądali, ale...
No, w każdym razie pogadajmy.
Well, that's a damn fine coincidence. That's what this store's here for.
Nie wdając się w zbędne szczegóły, zobaczmy, cóż on nam ma tutaj do zaoferowania. Powiem szczerze, całkiem sporo. Ale ja mu chcę sprzedać jedno na początek. To drugie. Potem trzecie. Będziemy tak popatrzymy, ile to wyjdzie. 2400. Dobra, to już jest tyle, ile on ma. To jest właśnie niekorzystne w Falloutie, że są tylko trzycyfrowe te. I myślę, że weźmiemy jeszcze Stimpaki. Z racji faktu, że tutaj niewiele nam w sumie brakuje, wygrzew nam niepotrzebny, bo wygrzew to zwiększy tylko siłę, ale wygrzew jest za dużo warty, przyjacielu. Aż tyle to ci go nie dam. Dobra, niech będę stratny. No dobra, to myślę, że teraz poczekamy, aż przyjdzie taki jeden pan, co by tutaj zrobić burdel. My go ściągniemy.
Tak jest, my go ściągniemy. Tego kolesia. Bo nam on nie na rękę. Czy to nie? O tu. O tak, staniemy. Teraz ja zapiszę grę, bo ja chcę go z serii zjechać. A nie wiem, czy to przy okazji kogoś jeszcze nie trafi. A gdyby kogoś jeszcze trafiło, to by... No nie chcę tego, nie? Było bardzo niemiło, ogólnie mówiąc. Dobra. Myślałem, że się rozpadnie, kurde no. Zawiodłem się troszkę. A ja i teraz muszę jego z pojedynczego strzału jechać, bo jak uderzę serią... A w sumie... Tak po wszystkim. I w ten sposób zdobywamy karabin myśliwski, który jest, by the way, bardzo dobrą bronią.
Listen, thanks for saving my life.
Dobra, to tylko pogadamy z nimi.
It's a mighty brave thing to do. Now, it looks like we've got ourselves a situation here.
Myślę, że skończymy.
I know Gizmo's behind this, but I need proof. You interested in helping? You have to wear a recorder and tape Gizmo confessing. Or plant this wiretap in his office, either way. And we got him. All right. I owe you. Here's the bug in the wiretap. You let me know when it's done.
No dobra. To już niestety zrobimy w następnym odcinku, więc na razie do zobaczenia.
Trzymajcie się.